No to jest mój pierwszy film z Makrusem w Marinie Topacz. Tak wygląda Marina Topacz. Tu stoi moje autko, o, a tam są apartamenty. Proszę, o. Tędy sobie idę po schodkach do góry. Proszę. O, jestem już na górze. Tutaj jest restauracja między mostami. No i tu są takie keje. Tu jest druga restauracja, a potem jeszcze trzecia tam. Proszę. O, furtka krzypi. O, tu wchodzimy teraz do naszych pomostów. Tam była kiedyś moja restauracja, ale zlikwidowali, ale będzie winiarnia. Tutaj stoją łódki. Moja łódka stoi przy kei numer 16. Obok księcia. Książę to jest stateczek katamaran do przewozu imprezowiczów. Pan się tutaj, widzę, szykuje. Myśmy się już poznali. Bardzo sympatyczny gość. O, tam przygotowuje się do kolejnej imprezy. A to jest Makrus. Makrus już ma swoją banderę. Dzisiaj rejs wyborczy. Rejs wyborczy dzisiaj.
Tak.
Uwiecznię sobie pana na GoPro.
A co to za nogę masz?
To jest kamerka taka.
A, i żeby ją do góry podnieść.
GoPro. A to tak. O, to teraz cię z góry wezmę. <laughs>
Wow!
O. Proszę bardzo, to jest pełny rynsztunek księcia. Pięknie sobie odpływa. Manewrowy jest.
Pozdrawiam, Michale, miłego dnia.
Również życzę księciu. <laughs> No, atmosfera, jak widzicie, jest tutaj bardzo przyjemna. Ludzie sobie chodzą górą, my sobie pływamy dołem. Teraz wam trochę pokażę Makrusa, bo nie miałem okazji wam pokazać, kiedy on przypłynął, właściwie przyjechał na lawecie z Nieporętu. O, to jest już w gotowości do wypłynięcia. Zaraz będziemy robić film także w czasie rejsu do Urazu, bo dzisiaj mam taki plan spróbować poszaleć na większym akwenie troszeczkę, ale muszę się najpierw prześluzować. Zaraz będę dzwonił na śluzę, czy śluza już wstała, czy są dalej jakieś problemy. No, to tyle takiego ogólnego spojrzenia na marinę.